Śnieg padał gęsto, choć to dopiero początek listopada, a Klaudia siedziała na podłodze w zimnym mieszkaniu, obejmując ramionami maleńkiego Jasia, który od kilku godzin nie jadł nic poza herbatką z cukrem. Telefon leżał na parapecie z pękniętym ekranem, a Klaudia bezskutecznie przeszukiwała kontakty, mając nadzieję, że ktoś, ktokolwiek, odbierze i poda pomocną dłoń. Odkąd ojciec dziecka zniknął, zostawiając ich z rachunkami, głodem i kredytem na wózek dziecięcy, życie Klaudii zamieniło się w przetrwanie z dnia na dzień. Była kiedyś uśmiechniętą dziewczyną z marzeniami o pracy w agencji P R, teraz czuła się tylko cieniem człowieka zmęczoną, osamotnioną kobietą, której świat nie zostawił nic poza niemowlęcym płaczem. Kiedy zasłabła, klęcząc przy łóżeczku, zrozumiała, że to już nie tylko kwestia dumy, to kwestia przeżycia. W drżących palcach, wstukując numer, który miała zapamiętany z jakiegoś ogłoszenia sprzed miesięcy, pomyliła dwie cyfry i nieświadomie wysłała wiadomość do mężczyzny, który tego wieczora pił samotnie najdroższego bourbona na ostatnim piętrze szklanego wieżowca w centrum Warszawy. Jej wiadomość brzmiała: przepraszam, że piszę, nie wiem już do kogo się zwrócić. Mam niemowlę, nie mamy nic do jedzenia. Czy mógłby mi pan pomóc, choćby kilkoma złotymi na mleko? Błagam. Odbiorcą tej desperackiej wiadomości nie był nikt inny jak Gabriel Rutkowski, kontrowersyjny miliarder znany z tego, że nie ma litości dla nikogo, kto prosi o coś za darmo. Jego twarz regularnie pojawiała się w gazetach, a jego konta rosły z dnia na dzień dzięki funduszom inwestycyjnym, które zakładał z lodowatą precyzją. W momencie, w którym przeczytał tę wiadomość, jego pierwszą reakcją było wzruszenie ramionami. Znowu jakaś naciągaczka, mruknął, odkładając telefon. Ale coś nie dawało mu spokoju. Przez całą noc krążył po apartamencie, w myślach powracając do słowa o niemowlę i tego pojedynczego błagam Gabriel, choć miliony znały go jako bezwzględnego stratega, nosił sobie bliznę z przeszłości, o której nikt nie wiedział. Jego siostra, samotna matka, zmarła dziesięć lat temu, bo nie miała pieniędzy na lekarstwa dla córki. To wspomnienie, choć głęboko zakopane, teraz uderzyło go z całą siłą. Tymczasem Klaudia czuła się upokorzona, że musiała błagać nieznajomego, ale jednocześnie nie miała już wyboru. Ostatnia paczka kaszki skończyła się dwa dni temu, a dług w sklepie spożywczym przekroczył granicę przyzwoitości. Rano jej wiadomość nadal pozostała bez odpowiedzi, a telefon wyświetlał tylko trzy procent baterii. Wiedziała, że nie może się załamać, bo Jaś potrzebuje matki, nie wraku człowieka. Próbowała zająć się czymkolwiek, szukała butelek do oddania, liczyła drobniaki w puszce z napisem na przyszłość, ale wszystko wydawało się bezużyteczne. W tym samym czasie Gabriel zlecił swojemu asystentowi szybkie sprawdzenie numeru, z którego przyszła wiadomość. Gdy dowiedział się, że należy do kobiety mieszkającej w ruinie w Pruszkowie, mającej na koncie mniej niż dwie złote, coś w nim pękło. Mimo wszystko, zamiast pomóc, postanowił zagrać swoją starą grę, odpowiedział ośle, a co jeśli to oszustwo?
Klaudia przeczytała tę wiadomość i poczuła, jakby ktoś uderzył ją w brzuch. Ale zamiast prosić dalej, napisała tylko jedno zdanie. W takim razie proszę zapomnieć, że napisałam. Nie chciałam nikogo oszukiwać. Przepraszam. Gabriel patrzył na ekran przez dłuższą chwilę. Nie było w tym tonie żadnego manipulacyjnego ładunku, żadnej próby wyciągnięcia pieniędzy. Było tylko autentyczne zmęczenie. Ta jedna wiadomość bardziej poruszyła go niż dziesiątki listów, które dostawał codziennie od rzekomych fanów, inwestorów. Odruchowo wysłał kolejne pytanie. Masz dzieci? Odpowiedź przyszła szybko. Syn. Ma dziewięć miesięcy. Jaś cisza, jaka potem zapadła, trwała ponad godzinę, bo Gabriel nie wiedział, co dalej. Co robi człowiek, który całe życie budował mur z cynizmu, gdy nagle ktoś z drugiej strony prosi o coś więcej niż pieniądze? Klaudia już nie liczyła na nic, zamierzała wyłączyć telefon, ale zanim to zrobiła, przyszła kolejna wiadomość. Daj mi adres. Zamarła. Przez kilka minut nie potrafiła nawet oddychać. Czy to żart? Czy ktoś przyjdzie ich skrzywdzić? Ale potem przypomniała sobie słowa swojej babci. Kiedy toniesz, nie pytasz, kto rzuca ci linę. Wysłała adres, modląc się, żeby to nie był błąd. Gabriel w tym czasie nie mówił nikomu o swoim planie, po prostu wsiadł do swojego czarnego sufa i kazał kierowcy jechać pod wskazany adres. Gdy stanął pod budynkiem, nie mógł uwierzyć własnym oczom. Blok wyglądał jak relikt P R L U, z odrapanym tynkiem i schodami, które groziły zawaleniem. Weszli na czwarte piętro, gdzie drzwi były oklejone taśmą izolacyjną. Zapukał. Gdy Klaudia otworzyła, jej twarz mówiła wszystko, była to mieszanina strachu, nadziei i upokorzenia. Za nią, na zużytym materaku, siedział Jaś, tuląc misia bez oka. Gabriel poczuł, że jego twarda skorupa pęka w najdziwniejszy możliwy sposób. Nie wszedł od razu. Zapytał, masz jakieś jedzenie? Klaudia pokręciła głową, wstydząc się przyznać, że nie jadła od wczoraj. W tym momencie Gabriel wyjął telefon i zadzwonił. Potrzebuję cateringu, natychmiast. I ktoś ma tu przywieźć zapas mleka, pieluch, ubrań dla niemowlaka. Nie wiedziała, jak reagować. Czuła się, jakby śniła. Dlaczego to robisz? Spytała cicho. Odpowiedź przyszła po dłuższej chwili, bo ktoś kiedyś nie pomógł mojej siostrze. I do dziś tego żałuję. Tego wieczoru Jaś zjadł po raz pierwszy od kilku dni pełen posiłek, a Klaudia zobaczyła w oczach miliardera coś, czego nie spodziewała się zobaczyć: smutek. Nie arogancję, nie wyższość. Smutek i coś jeszcze, współczucie. Ale nie wiedziała, że to dopiero początek czegoś większego. Świat Klaudii zmienił się tej nocy, choć jeszcze nie zdawała sobie sprawy, jak bardzo. Nie chodziło tylko o pełny żołądek jej synka, ani o pudełko mleka, które pojawiło się w ich mieszkaniu.
Chodziło o coś znacznie głębszego poczucie, że gdzieś tam, w świecie tak odległym od jej rzeczywistości jak księżyc, istnieje ktoś, kto spojrzał na nią nie jak na problem, ale jak na człowieka. Gabriel natomiast wrócił do swojego apartamentu z czymś na kształt niepokoju. Całą drogę powrotną nie odezwał się ani słowem. Jego asystent, Tomasz, próbował pytać, czy wszystko w porządku, ale Gabriel tylko wpatrywał się w ekran telefonu, gdzie wciąż miał otwartą wiadomość Klaudii. Dziękuję. Nie wiem, kim pan jest, ale uratował mi pan życie dla człowieka, który przywykł do rozkazów, wykresów i natychmiastowych zysków, to jedno zdanie było bardziej wartościowe niż wszystkie nagłówki gazet razem wzięte. Przez kolejne dni Gabriel z pozoru wrócił do codzienności. Spotkania z zarządem, negocjacje kontraktów, loty do Monachium i Londynu. Ale każda przerwa między spotkaniami była wypełniona myślami o Klaudii. Zaczął sprawdzać jej profil na mediach społecznościowych, który był właściwie pusty, kilka zdjęć sprzed lat, żadnych znajomych. Dopytywał dyskretnie swojego asystenta, co jeszcze można się dowiedzieć o kobiecie z Pruszkowa. I z każdym raportem był coraz bardziej poruszony. Klaudia przez trzy lata pracowała jako kelnerka, ale zrezygnowała z pracy w siódmym miesiącu ciąży. Ojciec dziecka, student prawa, zniknął bez śladu. Nie miała żadnych długów aż do momentu, kiedy pojawiły się koszty porodowe. Od tego momentu z miesiąca na miesiąc spadała coraz niżej. Nigdy nie była karana, nie miała problemów z alkoholem, nie pisała petycji, nie błagała publicznie o pomoc. W ciszy i samotności znosiła upokorzenie. To zaintrygowało Gabriela bardziej niż cokolwiek innego. Nie mógł przestać o niej myśleć, ale też nie wiedział, jak miałby znów się odezwać. A jednak, pewnej nocy, wysłał wiadomość. Jak się dziś czujecie? Minęło ponad dwie godziny, zanim Klaudia odpisała. Jaś ma gorączkę, więc prawie nie śpię, ale chyba będzie dobrze. Dziękuję, że pan pyta. Ta wiadomość wystarczyła, by Gabriel natychmiast zamówił kuriera z termometrem bezdotykowym, lekami dla dzieci, a nawet nowym kocykiem. Od tego momentu zaczęło się coś, co przypominało cichy, niewypowiedziany rytuał. Każdego wieczora Gabriel pisał do niej jedno zdanie, pytanie, komentarz, czasem tylko życzenie spokojnej nocy. I każdego wieczora Klaudia odpisywała. Nie flirtowała. Nie prosiła o więcej. Po prostu odpowiadała z wdzięcznością i szczerością. Z dnia na dzień Gabriel zaczął wyczekiwać tych rozmów jak oddechu po długim nurkowaniu w świecie transakcji i kłamstw. Jego otoczenie zaczęło zauważać zmianę. Przestał być tak impulsywny, częściej patrzył przez okno, czasem zapominał o ważnych terminach. Tomasz, który znał go od lat, zaczął się martwić. Szefie, mam wrażenie, że coś pana odciąga. Gabriel uśmiechnął się gorzko. A może coś mnie przyciąga, po raz pierwszy w życiu?
I wtedy postanowił zrobić coś więcej. Bez informowania Klaudii wysłał fundację charytatywną, którą sam założył, by pomogła w renowacji jej mieszkania. Pretekstem była nowa kampania dla samotnych rodziców, ale Klaudia była podejrzliwa. Gdy zjawiła się ekipa remontowa, od razu napisała do Gabriela: to twoje dzieło, prawda? I po raz pierwszy użyła zwrotu ty, a nie pan. Gabriel odpisał tylko: nie mogłem pozwolić, żebyś dalej żyła w takich warunkach. I wtedy Klaudia wysłała jedno z najdziwniejszych i najpiękniejszych pytań, jakie kiedykolwiek otrzymał. Dlaczego się mną interesujesz? Przecież jestem nikim. To pytanie utkwiło mu w głowie. Nie potrafił odpowiedzieć. A może nie chciał. W końcu nie wiedział, czy to jeszcze była tylko chęć zadośćuczynienia, czy już coś więcej. Postanowił, że nie może dłużej ukrywać się za wiadomościami. Musi ją zobaczyć naprawdę, nie jako biedną matkę, której pomógł, ale jako kobietę. Zaprosił ją na spacer. Klaudia długo się wahała, ale po tygodniu napisała: zgadzam się. Ale tylko jeśli Jaś może iść z nami. Gdy spotkali się w parku, Gabriel był bardziej zdenerwowany niż podczas największych transakcji w swoim życiu. Klaudia wyglądała skromnie, ale pięknie. Nie miała makijażu, jej płaszcz był stary, ale Jaś uśmiechał się do niego szeroko. Spędzili razem trzy godziny, podczas których Gabriel dowiedział się więcej o życiu niż przez trzydzieści lat kariery. Kolejne tygodnie były jak sen, którego nikt nie śmiał nazwać rzeczywistością. Spotykali się coraz częściej, najpierw na neutralnym gruncie, potem w domu Klaudii, który dzięki remontowi wyglądał jak przytulne gniazdko. Jaś przyzwyczaił się do Gabriela, a nawet zaczął mówić do niego Gabi, ale Gabriel wiedział, że nie może wiecznie żyć w bańce. Jego świat i świat Klaudii były oddzielone nie tylko pieniędzmi, ale także oczekiwaniami, opiniami, medialną nagonką. Wystarczyło jedno zdjęcie w tabloidzie, by cała jego pozycja została zakwestionowana. I właśnie wtedy pojawiła się oferta życia, kontrakt na skalę międzynarodową, który wymagałby przeprowadzki do Dubaju na co najmniej pół roku. Gabriel był rozdarty. Nie mógł zabrać Klaudii i Jasia tak po prostu, ale nie mógł też zostawić ich tak, jakby nic się nie stało. Spotkali się raz jeszcze w tym samym parku. Klaudia wyczuła jego niepokój. Wyjeżdżasz, prawda? Zapytała, patrząc mu prosto w oczy. Gabriel skinął głową. Tylko na chwilę. Pół roku, dla ciebie to chwila. Dla mnie wieczność. Nie pokłócili się. Nie płakali. Ale kiedy Gabriel wrócił do samochodu, czuł się, jakby zostawił coś, czego nie da się kupić za żadne pieniądze. Tym razem to nie on uratował kogoś. Tym razem to jego ktoś porzucał, nieświadomie. Gdy czarne auto Gabriela zniknęło za zakrętem, Klaudia poczuła, jak serce jej się kurczy. Nie miała złudzeń, wiedziała, że jego świat to zupełnie inny wszechświat, w którym nie ma miejsca na taką jak ona. Ale nie płakała.
Wręcz przeciwnie, przez kilka pierwszych dni po jego wyjeździe czuła się dziwnie spokojna. Być może to, że ktoś taki jak on w ogóle na chwilę zatrzymał się przy niej, już było więcej, niż kiedykolwiek mogła oczekiwać. Jednak z każdą kolejną dobą ciszy czuła, jakby znowu zanikała powoli, ale nieubłaganie. Gabriel obiecał, że się odezwie, że to tylko kwestia czasu. Ale czas, jak wiadomo, potrafi zmienić wszystko. Nie wiedziała, że w tym samym czasie w Dubaju Gabriel był pod coraz większą presją. Jego nowi partnerzy inwestycyjni wywierali nacisk, by utrzymał czysty wizerunek. Jeden z nich wprost dał mu do zrozumienia, że romans z ubogą samotną matką z Polski to kiepski P R. Gabriel, choć nigdy nie przejmował się opinią ludzi, tym razem poczuł, że może wszystko stracić, a już na pewno ten kontrakt. W efekcie przestał pisać. Nie dlatego, że zapomniał, ale dlatego, że bał się, co się stanie, gdy znów otworzy to drzwi. Dla Klaudii cisza była gorsza niż jakiekolwiek słowa. Każdego dnia spoglądała na telefon, szukając sygnału, który nigdy nie przychodził. Próbowała się czymś zająć opieką nad Jasiem, nauką gotowania nowych dań, zapisem na darmowy kurs komputerowy w Domu Kultury. Ale gdzieś pod powierzchnią tkwiło pytanie, dlaczego przestał? Odpowiedź nadeszła niespodziewanie. Pewnego popołudnia, gdy odebrała Jasia z darmowej przychodni, zauważyła dwie kobiety w średnim wieku, które coś szeptały i patrzyły na nią z wyraźną pogardą. Jedna z nich trzymała w ręku gazetę. Na pierwszej stronie widniało zdjęcie jej i Gabriela zrobione z ukrycia. Siedzieli wtedy na ławce, Jaś spał w wózku, a Gabriel trzymał jej dłoń. Tytuł krzyczał: romans ubogiej matki i miliardera? Skandal czy manipulacja? Klaudia zbladła. Jakim cudem ktoś ich znalazł? Kto zrobił to zdjęcie? Ale co gorsza, jakim prawem? W kolejnych dniach lawina była nie do powstrzymania. Telefony od dziennikarzy, wiadomości od fanów, a przede wszystkim komentarze w sieci. Zwykli ludzie zaczęli analizować jej życie, jakby była bohaterką reality show. Naciągaczka. Pisali. Złapała frajera na dziecko. Wiedziała, co robi. Mleko dla dziecka? Śmiech na sali. Dostała mieszkanie, a teraz będzie chciała jeszcze więcej. Najgorsze było to, że niektórzy znajomi nieliczni, ale jednak zaczęli się od niej odsuwać. Jedna z sąsiadek, z którą czasem piła herbatę, powiedziała z wyrzutem: miałaś być jedną z nas, a teraz co? Celebrytka? Klaudia czuła, jakby cały świat znów walił się na jej głowę. A Gabriel? Nie reagował. Nie dzwonił.
Nie bronił jej. Milczał. Pojawiły się nawet doniesienia, że anonimowe źródło bliskie miliarderowi potwierdziło, iż nie prowadzi żadnej relacji z kobietą z Pruszkowa. To zdanie przeczytała chyba dziesięć razy. Każde słowo bolało bardziej niż poprzednie. Miała ochotę krzyczeć. Nie dla siebie. Ale dla Jasia. Bo to dziecko zaczęło widzieć, że mama nie śmieje się już tak jak kiedyś. W końcu Klaudia zrobiła coś, czego nigdy by po sobie się nie spodziewała, wzięła Jasia i pojechała do siedziby jednej z redakcji. Nie po to, by się tłumaczyć, ale by powiedzieć prawdę. Wypowiedziała do kamery jedno, jedyne zdanie: nie jestem naciągaczką. Jestem matką. Po emisji materiału opinia publiczna się podzieliła. Jedni ją poparli, inni zintensyfikowali nienawiść. Ale przynajmniej na chwilę odzyskała głos. I wtedy wydarzyło się coś, czego nie przewidziała. Późnym wieczorem ktoś zapukał do jej drzwi. Gdy otworzyła, zastała kobietę w średnim wieku, ubraną w elegancki płaszcz i trzymającą w ręku kopertę. Przepraszam, że przychodzę bez zapowiedzi. Nazywam się Lidia Rutkowska. Jestem matką Gabriela. Klaudia stała w osłupieniu. Chciałam cię poznać. I chciałam wiedzieć, dlaczego mój syn tak się zmienił. W kolejnych minutach rozmowy wyszło na jaw, że Gabriel od czasu wyjazdu był nie do zniesienia, zamknięty w sobie, apatyczny, znikający z domu i biura. Lidia przeczytała wszystkie wiadomości, które wysyłał do Klaudii i których nie miał odwagi wysłać. Codziennie pisał, ale nie miał odwagi wysłać. Codziennie kasował, bo bał się, że cię skrzywdzi jeszcze bardziej. Na koniec powiedziała, jeśli nadal go kochasz, powiedz mu to. Bo jeśli ty nie wyciągniesz ręki, on już nie wróci. Klaudia spędziła noc na podłodze, patrząc na śpiącego Jasia i rozmyślając. Czy powinna jeszcze raz zaufać? Czy powinna znowu wystawić serce na cios? Czy warto? O świcie wzięła telefon i napisała tylko trzy słowa. Wciąż jestem. Wiadomość została oznaczona jako przeczytana po dwóch minutach. Nie było odpowiedzi. Minęła godzina. Dwie. Trzy. Klaudia przestała czekać. Położyła się obok syna i zamknęła oczy. A wtedy usłyszała dzwonek do drzwi. Otworzyła. Stał tam Gabriel. Zmęczony. Milczący. Ale obecny. Patrzyli na siebie długo, jakby próbując zrozumieć, co się wydarzyło między nimi, co przetrwało mimo presji, mimo świata. Gabriel w końcu przemówił, chciałem być silny. Ale bez ciebie jestem nikim. Klaudia nic nie odpowiedziała. Zrobiła krok do przodu.
I objęła go bez słowa. Gabriel stał w progu, a jego obecność była zarazem cudem i ciężarem. Klaudia nie wiedziała, czy powinna krzyczeć z radości, czy może zamknąć drzwi i już nigdy nie wracać do tego bólu, który przyniosło jego zniknięcie. Ale widząc go w tej samej kurtce, której używał, gdy ostatni raz trzymał Jasia na rękach, zrozumiała, że nie przyjechał tu z kaprysu. Przyszedł, bo nie potrafił już dłużej udawać. Milczeli przez pierwsze kilka minut, jakby każde słowo mogło zniszczyć kruchy most, który zbudowali przez miesiące wiadomości, spojrzeń, chwil i nieobecności. Dopiero gdy Jaś wybiegł z pokoju i rzucił się w ramiona Gabriela z okrzykiem Gagi, wszystko się rozpadło. Klaudia zaczęła płakać. Gabriel również. A kiedy łzy przestały płynąć, Gabriel powiedział to, na co czekała: nie wróciłem, żeby być gościem. Chcę być domem. Dla was. Kolejne dni były trudniejsze, niż mogliby przewidzieć. Gabriel podjął decyzję, ma dosyć ukrywania się. Postanowił, że oficjalnie ogłosi światu, kim jest dla niego Klaudia. Wiedział, że to będzie kosztować. Ale nie wiedział jeszcze, jak dużo. W pierwszym oświadczeniu, które opublikował na swoim profilu obserwowanym przez miliony, napisał: w moim życiu pojawiła się kobieta, która nauczyła mnie więcej o godności, sile i miłości niż jakakolwiek szkoła biznesu. Jej imię to Klaudia. Ma syna, którego traktuję jak własnego. I nie mam zamiaru się tego wstydzić. Internet eksplodował. Nagłówki brzmiały jak sensacyjne skandale. Miliarder zakochany w matce z Pruszkowa. Czy Klaudia przejmie część fortuny Rutkowskiego? Z nędzy do pieniędzy Nowak Kopciuszek? Komentarze były podzielone. Niektórzy bili brawo, w końcu ktoś z klasą. Szacunek dla niego i dla niej. Ale większość była brutalna, wiadomo, że chodzi o kasę. Dzieciak pewnie nawet nie jego. On zgłupiał, ona zaplanowała to wszystko. Gabriel próbował to ignorować, ale Klaudia zaczęła się łamać. Otwierając lodówkę i widząc, że w końcu mogą jeść normalnie, czuła wyrzuty sumienia. Myjąc Jasia w wannie, zastanawiała się, czy robi dobrze. I wtedy usłyszała rozmowę Gabriela z jego prawnikiem. Jeśli chcesz ją zabezpieczyć, musimy spisać testament, stworzyć fundusz dla dziecka i zorganizować ochronę. Przecież ona teraz stanie się celem. Gabriel odpowiedział tylko, ona była celem już wtedy, gdy nie miała nic. Teraz tylko wszyscy ją widzą, to jedno zdanie dało Klaudii siłę, by nie uciekać. Wspólnie postanowili zorganizować pierwszy publiczny wywiad. Dziennikarz był zdziwiony, że to nie P R-owa ustawka, tylko prawdziwa rozmowa. Klaudia siedziała z podniesionym czołem, Jaś bawił się na kolanach Gabriela. I wtedy padło najważniejsze pytanie, czy naprawdę pani uważa, że zasłużyła na życie u boku miliardera? Klaudia uśmiechnęła się i odpowiedziała, nie.
Ale zasłużyłam na życie u boku człowieka, który umie kochać. A on zasłużył na to samo. Po tej wypowiedzi zapadła cisza, której nie dało się kupić ani wyreżyserować. Publiczność oszalała. Ludzie zaczęli tworzyć memy, wpisy, grafiki nie z drwiną, ale z uznaniem. Powstał nawet hashtag Miłość bez milionów, który promował wsparcie dla samotnych matek w Polsce. Zachęceni reakcją, Gabriel i Klaudia postanowili pójść krok dalej. Otworzyli fundację imienia Jasia. Jej celem było wspieranie kobiet samotnie wychowujących dzieci, które wpadły w spiralę ubóstwa. W pierwszym miesiącu fundacja pomogła pięćdziesięciu rodzinom. W trzecim już dwustu. Ale nie wszystko było bajką. Gabriel został wezwany na spotkanie Rady Inwestorów. Jeden z głównych udziałowców powiedział wprost: masz wybór. Albo fundacja, albo Dubaj. Gabriel nie musiał się długo zastanawiać. Wybieram syna. Nawet jeśli jeszcze nie nazywa mnie ojcem, po tym spotkaniu stracił część kontraktów, ale zyskał coś innego: lojalność ludzi, którzy wcześniej go tylko podziwiali, a teraz naprawdę zaczęli go szanować. Na rocznicę ich pierwszego spotkania Gabriel zabrał Klaudię do tego samego parku. Tym razem to on trzymał termos z herbatą, a ona miała na sobie nowy płaszcz, ale ten sam uśmiech. Jaś biegał po liściach. Wiesz, zaczął Gabriel, klękając przed nią, nie potrafię już sobie wyobrazić życia bez twojego dziękuję każdego wieczoru. Chciałbym, żeby od teraz twoje dziękuję było moim kocham cię. Klaudio, wyjdziesz za mnie? Ona nie odpowiedziała od razu. Popatrzyła na Jasia. Na park. Na własne dłonie. I dopiero wtedy, gdy była pewna, że to nie sen, powiedziała tak. Ale nie dlatego, że jesteś miliarderem. Tylko dlatego, że jesteś człowiekiem. Oklaski, które rozległy się wśród przypadkowych przechodniów, były spontaniczne i prawdziwe. Ślub odbył się skromnie w ogrodzie, wśród kwiatów, z Jasiem jako małym drużbą. Ale dla nich obojga był to największy dzień życia. Nie z powodu gości, jedzenia czy stylizacji. Ale dlatego, że oboje wiedzieli, że ta historia nie zaczęła się jak bajka. Zaczęła się od błędu. Od wiadomości wysłanej przez przypadek. A mimo to zakończyła się najlepiej, jak mogła. I choć świat nadal ich oceniał, oni już nie musieli niczego udowadniać. Mieli siebie. I to wystarczyło.